Radzieckie BMP-1 są obecnie jedynymi bojowymi pojazdami piechoty o napędzie gąsienicowym, jakie posiadają nasze wojska lądowe. Zobaczmy zatem, co to za sprzęt. Zbigniew Urbański, zapraszam na ciekawostki Twardego Resetu. Konstrukcja rewolucyjna w latach 60. Dziś nie przedstawia już większej wartości bojowej. Nadal jednak na wyposażeniu polskiej armii jest ponad 1000 takich pojazdów. W latach 60., kiedy ZSRR zaprezentowało BMP-1, był to pierwszy bojowy wóz piechoty na świecie. Ze swoją armatą kaliber 73 mm, karabinem maszynowym i wyrzutnią pocisków przeciwpancernych była to konstrukcja nowoczesna i innowacyjna. A kraje zachodnie dopiero opracowywały swoje odpowiedniki tych pojazdów. Jednak pojazd szybko pokazał swoje wady. Niedostateczny poziom ochrony wnętrza, mały kąt podniesienia, opuszczenia armaty i konstrukcja o niskim potencjale modernizacyjnym. Te cechy sprawiły, że szybko wprowadzono do służby następców, takich jak BMP-2. Pierwsze pojazdy tego typu dotarły do naszego kraju jeszcze za czasów wojny wietnamskiej, 1973 rok. Łącznie nasze wojska lądowe otrzymały około 1300 sztuk BWP-1 w różnych wersjach. Rozważano nawet uruchomienie ich licencyjnej produkcji w Hucie Stalowa Wola. Jednak ostatecznie nie zdecydowano się na ten krok. Pomimo wiekowej już konstrukcji BWP-1 pozostaną w naszej armii jeszcze przez co najmniej kilka lat. Nie są może one szczytem marzeń wojskowych, ale do tej pory nie było konieczności wymiany naszych bojowych wozów piechoty. Okazuje się jednak, że w misjach ekspedycyjnych znacznie lepiej spisują się transportery kołowe, jak KTO Rosomak, które są szybsze i tańsze w eksploatacji niż maszyny gąsienicowe. To był wspomnień czar w ciekawostkach Twardego Resetu. Do zobaczenia, cześć!